Przy ulicy Wrocławskiej ruch nie ustaje już od tygodnia. Każdemu zależy, by na cmentarz zajrzeć jeszcze przed Dniem Wszystkich Świętych i, jak pan Marek, wysprzątać groby najbliższych.
Przyjeżdża cała rodzina, jak co roku trzeba wpaść, nie? Wcześniej troszeczkę i przygotować.
W pełni przygotowani do Dnia Wszystkich Świętych również sprzedawcy kwiatów, którzy na swoich stanowiskach na pewno pozostaną jeszcze jutro do późnego wieczora.
Najbardziej się sprzedają właśnie żółte kwiaty chryzantemy, kulki. Nie wiem, co jeszcze mogę Państwu powiedzieć.
A jakie ceny?
Ceny w zależności od wielkości dwadzieścia złotych, piętnaście.
Wśród zniczy największą popularnością cieszą się te z odcieniami srebra, ale żeby dać wyraz pamięci i zapalić symboliczne światełko, nie musimy wydawać fortuny.
Symboliczną to dwa złote, a większą cztery, pięć, sześć.
Kościół katolicki namawia, by dowód szacunku dać nie tylko zmarłym, których znaliśmy. Warto pochylić się i zapalić znicz tam, gdzie pusto.
To nie jest tak, że my modlimy się tylko za tych, których znamy z imienia i nazwiska. No wiadomo, że każdy z nas jakoś jest najbliżej związany z tymi, którzy są członkami rodziny, krewnymi, przyjaciółmi, znajomymi. O nich pamiętamy, ich jakoś żywo nosimy w swoim sercu ze względu na wspomnienia.
Odświeżać je będziemy choćby jutro. Postarajmy się, żeby w obliczu natężonego ruchu na cmentarz dojechać szczęśliwie i bezpiecznie.
Przede wszystkim bardzo powoli, ponieważ jest tam ograniczenie prędkości do trzydziestu kilometrów na godzinę na tym odcinku od salonu Toyoty do pętli M Z K i również słuchamy poleceń policjantów.
Kto nie chce ryzykować brakiem miejsca parkingowego czy korkami, może skorzystać z komunikacji miejskiej. pierwszego listopada autobusy na cmentarz będą kursować z każdego osiedla.
Z centrum miasta autobusy na cmentarz będą odjeżdżały co pięć minut, więc myślę, że powinniście wszyscy Państwo móc skorzystać z obsługi komunikacyjnej. Wszystkie autobusy przegubowe zostaną skierowane do obsługi cmentarzy.
Jutro od dwunastej do osiemnastej wszystkie kursy w stronę nekropolii i z powrotem będą bezpłatne.